Cześć Wam. Jesteśmy jak zwykle w Częstochowie. A mamy godzinę, słuchajcie, które to mamy? Za 25 11. Za 25 11 już jestem obrobiony słuchajcie, z klientami. Obrobiony jestem z klientami. Chciałem Wam teraz pokazać, słuchajcie, statyw, którego używam. Na szybie wygląda on tak, w ten sposób. Natomiast teraz Wam pokażę, jak on działa, no, jakie są zasady jego działania, jak on w ogóle wygląda. Więc jest to statyw, słuchajcie, na przyssawce, jak dobrze widać z tej strony. Średnica tej przyssawki to jest 9 cm, także dość duży, ma dość dużą siłę <laughs> ssania, jeżeli można tak powiedzieć. Ma tutaj kilka możliwości, słuchajcie, regulacji. Tutaj można odkręcić, tu jest takie pokrętełko, tu można go regulować w ten sposób tą wajchą. Teraz nie będę go regulował, bo już mam go ustawionego tak jak ja go używam. Tutaj mamy znowu głowicę, słuchajcie. Głowicę obrotową. Także jak tutaj, no to odkręcę. Oj tam. Odkręcamy, mamy głowicę obrotową i możemy tutaj tym cypelkiem operować, słuchajcie, jak chcecie. A tutaj też jest takie miejsce, żeby to całe po prostu tutaj weszło. Tutaj jak widzicie mamy, możemy sobie, to ma średnicę ćwierć cala. Tutaj sobie przykręcacie tam kamerę, aparat, czy tam co innego, co tam macie, czy czym kręcicie. Także mniej więcej tak to wygląda. Przyczepia się to w sumie no, do metalu, do samochodu na zewnątrz, do samochodu wewnątrz, do szyby nie ma żadnego problemu, do panelu wczoraj próbowałem, do zeszytu, czyli wszystko, co ma taką w miarę jednostajną powierzchnię. Na przykład do takiej powierzchni chropowatej, no nie przyczepi się, bo tutaj widzicie, tu powietrze przejdzie między to i po prostu, no widzicie, po prostu nie ma takiej możliwości, żeby to się tutaj normalnie jakoś utrzymało. Ja w samochodzie tutaj u siebie w pracy w służbowym przyklejam go na szybę. Wcześniej to jest taki metal, to jest, znaczy nie metal, to jest taki plastik przyczepiony na zaczepy tam, także jak wjadę w jaką dziurę, w sumie w byle co, to się trzęsie jak galareta, także no obraz był fatalny. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda na szybie i jak ja to nagrywam. No i teraz to, co Wam pokażę, może Wam się wydać śmieszne. Ta kamera nagrywa, jak jest prosto, natomiast ja kamerę jak przyczepiam do szyby, na tą przyssawkę, to robię to w ten sposób, słuchajcie. Tak.
O, już teraz praktycznie można ją obracać, bo to jest na tym, prawda, na tej ćwierciocalowej śrubce. I ja po prostu nagrywam, słuchajcie, do góry nogami. A później, jak już to wsadzam normalnie na ten, do komputera, jak wrzucam plik, to normalnie używam tam narzędzia, po prostu dwa razy klikam, obraca się najpierw o 90, potem o 90, czyli w sumie 180 stopni, tak jak to robię teraz. I możecie już normalnie widzieć, tak normalnie jak się po prostu to ogląda, prawda? Także ja sobie wymyśliłem taki sposób, z racji po prostu może braku trochę czasu, jak jest się w pracy, to nie mam czasu tutaj majstrować przy tej szybie, pierdzielić. O, tutaj coś źle sobie wjechałem, ale to nic, tutaj panowie coś jakimś manikiem pięknym. Co sobie robią? Beczka jakaś.